No to jedziemy z kolejnym tematem. Dzisiaj drewno z pleksą. Mamy trzy kawałeczki, które skleimy UV16, UV14. Zobaczymy, który z tych klei zda najlepiej egzamin. Z poprzedniego filmiku widzieliście, 16 troszkę za mocno wsiąka. Z tym, że tu mamy trochę inną sytuację, bo nie kleimy na płask, tylko takim rantem. 14 nie używaliśmy, ona jest odrobinkę gęściejsza. No to przygotowanie powierzchni. Pamiętajcie, odtłuszczamy albo izopropanol 50% rozcieńczony i na szmatkę tylko przetarcie. Ok, no to tak jak widzicie, mamy tutaj łapki. Na takie testy w zupełności wystarczające, produkcyjnie większa ilość elementów, jakieś łapki przemysłowe czy wyżłobiona powierzchnia, żebyśmy to mogli szybciej kleić. Ok, chwilę jeszcze poczekamy, tutaj obeschnie ten odtłuszczacz. Ok, no to jedziemy. Dobra. I teraz tak, nie wiem, czy to na filmie będzie widać, mamy tutaj jeden problem, ponieważ klej UV16 nie tylko, że dałem mniej, tylko tutaj mamy akurat elementy, które są słabo wypalone, bo tu akurat mamy cięte laserowo. Nałożymy trochę więcej kleju i ta szczelina tutaj już się robi dość duża. Zobaczymy, czy teraz będzie ok. Poczekamy chwilę, aż wsiąknie. Ok, no to patrzymy pierwszy element. Ładnie się rozpłynął klej. Tutaj są jakieś, tak jak widzicie, trochę za mało kleju, ale to głównie dlatego, że na próbkach są te cięcia. Ja tu mam taki występek, go nawet tutaj dość duży i z tego względu wynika to, że no tego kleju momentami trzeba więcej nałożyć. Dziesiątki nie stosujemy ze względu na to, żeby się rozpłynął.
Znaczy się nie rozpłynął. Wtedy będzie prawdopodobnie gorzej to wyglądało w końcowym efekcie. Znaczy jeżeli tutaj te nadal będą powierzchnie, które są nieidealnie stykowo, czyli to, co mamy tutaj, a zwłaszcza tu, to szesnastka niestety, ale z tym nic nie zrobimy. Zastosujemy dziesiątkę. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Dobra, zobaczmy, jak to pójdzie z tą dziesiątką. No, chyba jednak będzie trzeba wrócić do dziesiątki. Dopiero teraz rozłożył się dokładnie klej. Ok. Nie wiem, czy to na filmie będzie widać, jak dopiero nas przesączył trochę te drewno. Ok. Czyli tak, w tym dokładnie przypadku, na co trzeba zwracać uwagę, to to, że powierzchnia pleksy jest delikatnie nierówna przy cięciu. Trzeba zobaczyć, czy da radę to wyregulować na laserze. Oraz co jest jeszcze ważne, to to, że nie jest tutaj ten kształt idealny i jest po prostu większa szczelina. I trzeba by było zobaczyć, czy też nie da rady tu wyregulować albo wycięcie jako drewno, albo poprawienie też tej pleksy, z tego względu, że trzeba będzie po prostu od tego kawałka pamiętać, osoba, która będzie nakładać, dać więcej kleju. I na daną chwilę, o dobra, teraz dopiero trzyma. Na daną chwilę UV10, z tym, że jaki jest minus dziesiątki, znaczy w tym wypadku ta gęstość kleju, zobaczcie, że ładnie się rozpłynęło, ale tutaj delikatna wypływka, czyli tutaj niby nie dodane. Zobaczymy, jak się czternastka będzie zaraz układać. Tutaj mamy, zobaczcie, ten przeskok taki, tak jakby tu na ploterze się, znaczy na laserze się gdzieś to przesunęło. To damy trochę więcej kleju i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tym razem używamy czternastki, ona jest odrobinę gęściejsza i zobaczymy, jak zareaguje na to naklejenie. Dam też trochę więcej kleju.
Tutaj mamy klej ładnie rozprowadzony, gdzie drewno widzę, że ładnie niejako wsiąknęło, ale niestety nadal będą problemy z nakładaniem tego kleju, dopóki, znaczy w ogóle z klejeniem tego, dopóki nie będzie poprawione cięcie do lepszego kształtu, bo nie można, zaraz zobaczymy, czy w ogóle podciągnie. Utwardzamy, ale miejscami zostały pęcherzyki powietrza, czyli niestety, ale zostaje powrót do dziesiątki. Musi być gęsty klej, który po prostu swoją objętością powypełnia te nierówności. I tak jak widzicie, tutaj ładnie wypełniło. Tutaj już są jakieś tam po prostu nierówności, znaczy w sensie te powietrze zamknięte, nawet nie zamknięte. I albo dziesiątka, albo popracowanie nad cięciem tego. Może trzeba coś wyregulować na laserze, albo wrzucić tą krawędź po prostu na ploter.